Ułamek dziesiętny, tak jak i ułamek zwykły, ma swoją budowę. Ułamek dziesiętny składa się z całości i z części ułamkowej. Więc zapiszmy sobie przykład, może tak dwanaście całych i trzysta czterdzieści pięć tysięcznych. To to są całości tu przed przecinkiem, a za przecinkiem to, to są części ułamkowe. I teraz tak, to jest cyfra części dziesiętnych. To jest cyfra części setnych. Bo jak tu szło jedności, dziesiątki, setki, to tu idzie w drugą stronę, tylko nie ma tej części jedności, nie ma czegoś takiego. I zaraz Wam będę pokazywała, jak to się jeszcze odczytuje. Tutaj mamy części tysięczne, a jak po tysiącach co jest? Po tysiącach jest dziesięć tysięcy, więc jakbym tu na przykład dopisała sobie piątkę, to tu jest cyfra części dziesięciotysięcznych. Po dziesięciu tysiącach jest sto tysięcy, potem milion, dziesięć milionów, tak? I tak dalej. Więc następna byłaby y, cyfra części stutysięcznych. No i tak dalej to się liczy. I teraz jak to się czyta? Napiszmy czternaście całych i, i tak na przykład. czternaście całych i to czytam całości, zamiast przecinka zawsze jest i, czyli czternaście całych i dwieście czterdzieści siedem. I teraz patrzę, ile jest miejsc po przecinku. Są trzy, więc to miały być trzy zera. trzy zera ma tysiąc, więc czytam czternaście całych i dwieście czterdzieści siedem tysięcznych. Jak mam tak, piętnaście i tak, czyli piętnaście całych i dwadzieścia siedem, tu są dwa miejsca, więc dwadzieścia siedem setnych. Tego nie piszemy sobie. Te brzuszki możecie dla pomocy sobie robić. Na przykład mam tak. Tu nie muszę pi-, czytać zero całych, tylko cztery. Jest jedno miejsce po przecinku, jed-, jedno miejsce uzupełnione, czyli dziesiątka, cztery dziesiąte. Więc w taki sposób odczytujemy ułamki dziesiętne. Nie jest to trudne, trzeba troszkę poćwiczyć. Jeszcze raz, tak? czternaście całych i dwieście czterdzieści siedem tysięcznych, bo trzy miejsca, czyli trzy zera. piętnaście całych i dwadzieścia siedem setnych. Dwa miejsca po przecinku, więc dwa zera. Cztery dziesiąte. Jedno miejsce po przecinku, więc jedno zero, nie ma całości, więc nie czytam. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.